Siemaneczko, witam serdecznie, byczki, lecimy sobie w Gray Zone, nowa giereczka wjeżdża z bykami, myk, lecimy! Stwórzmy sobie pierwszą postać. Za długo tam nie pożyjesz, to nie masz co tam biec, gościu. You killed by friendly fire. Czajcie, mój ziomeczek mnie odstrzelił. Reportujemy gościa. Dobra, lecimy. Jesteśmy w bazie, jesteśmy tu bezpieczni, możemy tutaj pewnie sprzęt zostawiać, tak jak w każdej grze typu Extraction Shooter. Ty siło... Ojejku. Siłownia jest. No i co, jak jest siłownia, no to byczki myk. Ja tam zadowolony już jestem z tej gry. Ciała. To pewnie będzie nam pokazywał, gdzie mamy jakieś uszkodzenia i trzeba będzie to na przykład załatać bądź naprawić. Okej, spoko. A to, aha, tutaj mamy sobie ekwipunek swój. Okej, ja wezmę sobie te rękawiczki. Lepiej mi się, lepiej wyglądają. No to dosyć giereczka rozbudowana jest. Okej. To mam, to jest moja szafka prawdopodobnie. To jest ekwipunek, który mam na sobie. Mamy safety lock system, czyli mamy bezpieczną skrytkę. Spoko. Amunicji mamy też spoko, dużo. No takie dosyć zacny ekwipunek dostaliśmy na start. Okej. Kieszenie też są. Mamy tak, krew, ile mamy krwi, nawodnienie, energia, ile możemy na sobie mieć. O, intoxication, no to to jest skażenie, czyli będziemy tutaj mieć tutaj w tej giereczce też możliwości takie, że będą skażone tereny, więc trzeba uważać. I radiacja zero na osiem, no okej, czyli jesteśmy zdrowi w stu procentach. Ten shotgunika ma. Dobra. Gra podzielona jest na trzy nacje. Rozmieszczona na trzech. O cholipa. Był tam bimbasek. Podzielona na trzy nacje. Nie mogę go zestrzelić. Dobra, to odpuszczamy typa.
Wróćmy do tłumaczenia tutaj tej giereczki. Mapa jest podzielona na, na teren Ground Zone i tu masz tak. Tu masz jedną grupę graczy, tu masz drugą grupę graczy, masz trzecią grupę graczy i wszyscy tutaj do środka się próbujemy wbić, nie? No i masz swoich ziomków, powiedzmy sobie cudzysłowiowo swoich ziomków, bo już mnie dwa razy moi ziomkowie uskutecznili, nie? Więc wróciłem z nożem do bazy. Trzeba uważać. Pusta kasa. Dobra. No wiecie, jak wyglądają wczesne dostępy, nie? No widzę, że kolega też. Z nożem. <laughs> I będziemy kończyć na dzisiaj wojaże. Powiem otwarcie. Gra spoko. Serwery słabe. Ogólnie fajnie się będzie w to grało. Mam nadzieję, że projekt nie upadnie. Myk, taka opinia byka.